W Polsce, mimo początkowej deklaracji chęci karmienia piersią, Polki dość szybko rezygnują z karmienia naturalnego. Czy wiecie, że w 12 miesiącu tylko 12% niemowląt karmionych jest piersią? Jak utrzymać laktację i jaka jest rola partnera w tym procesie? Rozmawiam z panią Moniką Stępińską, położną i doradcą laktacyjnym z dużym doświadczeniem w pracy na sali porodowej, szkole rodzenia, na oddziałach położnictwa i neonatologii oraz w poradni laktacyjnej i diagnostyki prenatalnej. Zapraszam do wysłuchania rozmowy.
Podcast Team Rodzina. Rozmowy o partnerstwie. Czym jest partnerstwo między kobietą a mężczyzną, kiedy na świecie pojawia się dziecko? Jak zadbać o relacje między rodzicami? Dlaczego warto dzielić się urlopami rodzicielskimi i jak budować bezpieczną więź z dzieckiem? Jak przy tym wszystkim realizować się w innych, ważnych dla nas sferach życia? Na podcast zaprasza Fundacja SHARE THE CARE.
Dzień dobry pani Moniko.
Dzień dobry.
Bardzo dziękuję, że zgodziła się Pani być gościną w naszym podcaście i że uda nam się nagrać tą rozmowę. Od dłuższego czasu chcieliśmy rozmawiać właśnie o karmieniu piersią i w końcu się udało. Może na początku zapytam odnośnie tych statystyk, tych danych, które na samym początku przytoczyłam. Dlaczego tak mało kobiet karmi piersią, karmi naturalnie w momencie, kiedy dzieci są już tam starsze, po tym pół roku, no i ten wskaźnik 12% w wieku wtedy, kiedy dziecko ma 1 rok. Dlaczego tak wygląda sytuacja w Polsce?
Ja myślę, że ta przyczyna jest bardzo złożona. Po pierwsze dlatego, że panie już w momencie porodu są przerażone tym, jak to wygląda. Nie mają informacji w okresie ciąży, rzetelnej informacji, jak się przygotować do tego karmienia, jak to będzie wyglądało. Myślę, że szkoły rodzenia, które skupiają się głównie na porodzie, troszeczkę zapominają o tym, że tych rodziców trzeba przygotować. Ja może troszeczkę żartobliwie to nazywam na instrukcję obsługi młodego człowieka. I panie są zdziwione, że to karmienie jest w perspektywie pierwszego miesiąca właściwie całą dobę, co 3 godziny, niezależnie czy jest to dzień, czy to jest noc. W związku z tym one są po prostu zmęczone, zdziwione, mają też troszeczkę, myślę, że jeszcze mało wsparcia od strony rodziny. Tak jak tutaj panów obserwuję, którzy bardzo często próbują wspierać młode mamy, tak mają mało wsparcia w przypadku swoich własnych mam, teściowych, którym się to nie udało. Pamiętajmy, że mamy naszych pacjentek rodziły w zupełnie innych czasach, gdzie królowała mieszanka, królowało dokarmianie, więc one tego doświadczenia w karmieniu właściwie nie mają żadnego. Dlatego mamy mówić tutaj też dzisiaj o roli ojców. Ja myślę, że ta rola ojca zaczyna się nie tylko w momencie powrotu do pracy, ale właśnie dużo wcześniej, już na oddziale położnictwa, gdzie ci panowie są bardzo ważni, żeby chociażby nie przyjść na 5 minut, pocałować mamę, pocałować dziecko i opuścić oddział, ale zmienić pieluchę, zaopiekować się dzieckiem, dać mamie odpocząć po ciężkiej nocy, bo ona w nocy karmiła, bo ona w nocy do dziecka wstawała. Jeśli trzeba stymulować laktację, bo są takie wskazania medyczne, wysterylizować końcówki od laktatora, czyli być tak jakby fizycznie obecnym i wspierającym. I myślę, że tu już zaczyna się bardzo ważna w laktacji rola taty. Jeśli jest potrzeba dokarmienia tego dziecka, to też ważnym jest, żeby próbował to robić tata, żeby to robił tata pod okiem personelu, żeby się tego uczył. Jeśli dalej będzie potrzeba dokarmiania dziecka w domu, czy zostanie tata już za kilka tygodni, miesięcy z dzieckiem, on będzie to potrafił robić, on nie będzie się musiał wtedy tego uczyć. To będzie dla niego automatyczne, wynikające po prostu z potrzeby chwili.
Wspomniała Pani o szkołach rodzenia, że brakuje tej edukacji. Myśli Pani, że można się, no tak trochę na sucho, no w sumie porodu też się uczymy na sucho, tak, w tych szkołach rodzenia. Czy można właśnie do tej laktacji, ja myślę, że w ogóle ten moment, kiedy rodzi się dziecko i te pierwsze miesiące, to są taki moment, no kiedy chyba rzadko kto te wyobrażenia się pokrywają z rzeczywistością. Jest to ogromny szok dla rodziców. No ale właśnie, czy da się do tej laktacji, do tych wyzwań laktacyjnych przygotować?
Myślę, że trochę na pewno tak, dlatego że, tak jak mówię, pacjentka, mama przyszła, na szkole rodzenia powinna uzyskać informację, że dziecko ma być karmione między 8 a 12 razy na dobę. To jest dla niej bardzo ważna informacja. Ona już wie, że nie mamy wyłącznika o 19:00, nie włączamy dziecka o 8 rano, tak? Czyli jest to praca w perspektywie pierwszego miesiąca 24 godziny na dobę trwająca. Mama powinna również usłyszeć, jakie są fizjologiczne stany noworodka, które mogą wpływać na laktację, że fizjologiczny spadek masy ciała będzie nam tutaj powodował, im będzie on większy, tym będziemy bardziej chcieli się skupić na technice jakości tego karmienia, żeby noworodek jak najszybciej wrócił do masy urodzeniowej.
Mama powinna uzyskać informację o tym, że jest coś takiego jak żółtaczka fizjologiczna noworodków. W XXI wieku, w dobie internetu, w dobie naprawdę rozpowszechnionej wiedzy, bardzo dużo pacjentek nie wie o tym, że coś takiego jest. I że ta żółtaczka powoduje u dziecka senność, apatyczność, mniejszą chęć również jedzenia. Natomiast świadomość mamy, że pozbywamy się nadmiaru tej bilirubiny, wydalając z organizmu siku i kupę, czyli analogicznie im więcej jemy, tym więcej wydalamy, jest dla mamy naprawdę bardzo ważna w tym momencie. I ona wie, dlaczego my to robimy, czyli tak jakby mama powinna uzyskać informację o fizjologii noworodka i wtedy zrozumie, dlaczego my pewne czynności w szpitalu wykonujemy.
No dobrze, czyli mamy tą pierwszą tą barierę, czyli brak takiej edukacji wczesnej na tym etapie przed porodem. Jakie jeszcze inne z Pani doświadczeń, z Pani wiedzy bariery pojawiają się na drodze młodych kobiet, młodych matek, młodych w sensie po prostu, że urodziło się dziecko, nie chcę nikogo urazić, pojawiają się właśnie na drodze utrzymania tej laktacji? Co jeszcze stanowi problem?
Myślę, że do tej pory utarło się, że to jest taka kobieca rzecz, tak? No bo tata zawsze mówi, no ale to mama daje tą pierś. Okej, no dobrze, mama daje pierś, ale pan jako tata może przecież tego noworodka przed tym karmieniem przebrać. Może tego noworodka, jeśli mama jest zmęczona po porodzie i leży w łóżku, podać go, tak, mamie. I jeśli, tak jak powiedziałam, jest potrzeba stymulacji laktacji, to podać laktator, wysterylizować końcówki, tak? Czyli tak jakby być obecnym w procesie całego tego karmienia. My jeszcze do tej pory chyba nie możemy wyjść z tego poprzedniego wieku, kiedy tata to była ta osoba, która przynosiła finanse do domu i tak jakby skupiała się na innych sferach naszego życia i myślę, że gdzieś to jeszcze w tym naszym społeczeństwie pokutuje. Ta przed 30 lat, jeszcze 40 właściwie, nasza mentalność. Niestety COVID nam tutaj nie pomógł w przełamywaniu tych barier, bo znowu ci panowie zostali odsunięci, te kobiety znowu zostały wypchnięte do tych szpitali i same sobie tam egzystowały. Natomiast jednak rzeczywiście kobiety, które mają duże wsparcie od strony rodziny, od strony najbliższych, im to karmienie wychodzi zdecydowanie lepiej. Ja bardzo często jako doradca laktacyjny odbieram telefony z prośbą o konsultację nie od mam, a właśnie od tatusiów, tak? Bo tata widzi, że coś jest nie tak. Bo tata chciałby swojej kobiecie pomóc, tak? Swojemu dziecku, swojej partnerce, żeby żyło im się łatwiej po prostu.
A widzi Pani taką tendencję po stronie właśnie doradców laktacyjnych, położnych, które są, nie wiem, czy w większości, chyba nie znam położnego mężczyzny, kobietami, że jest takie zaproszenie dla ojców do wzięcia udziału, czy oni są raczej odsuwani? Bo często ojcowie czasami mówią nam, że Czują się tacy odsunięci trochę od tego kręgu i że nie mogą się, że tak powiem, dopchać do tego dziecka. Czy to też ta zmiana nastawienia położnych i doradców laktacyjnych, czy widzi Pani tą zmianę w kierunku właśnie włączenia tych ojców, czy jeszcze w procesie jesteśmy?
Jesteśmy jeszcze cały czas w procesie, natomiast wracając do pierwszej części pytania, jest kilku panów położnych w Polsce, natomiast oni pracują głównie na salach porodowych, laktacją się nie zajmują i rzeczywiście mężczyźni wkraczają tutaj, natomiast powolutku zaczynamy tych panów wdrażać, tak jak porody rodzinne, tak? Tak jak w tej chwili również panowie mogą kangurować swoje dziecko bezpośrednio po porodzie czy po cięciu, tym bardziej jeżeli mama jest w trakcie cięcia cesarskiego i technicznie jest to na tą chwilę niemożliwe, bo mama jest jeszcze na sali operacyjnej, no to właśnie tata może i ma taką możliwość, myślę, że już w tej chwili w większości szpitali, żeby po prostu pokangurować swoje dziecko, czyli przytulić tak skóra do skóry, żeby nawiązać tą więź, tak? I rzeczywiście panowie tutaj asertywnie wchodzą do tych oddziałów, co mi się bardzo podoba. Natomiast też czasami nie wiedzą, że mają taką możliwość, że mają takie prawa. Jest to przykre, no ale myślę, że panowie też tutaj są coraz bardziej świadomi tego, że mają różne możliwości.
Powiedziała Pani taką informację, że dzwonią ojcowie do doradców laktacyjnych, do Pani, bo widzą, że coś ich niepokoi. Bo chciałabym przejść do takiej części troszeczkę praktycznej właśnie, jakie są symptomy, co nas powinno zaniepokoić w tej laktacji. To taką pierwszą część, a drugą część to jakby Pani mogła pomóc właśnie mamom, które szykują się do pracy, do powrotu do pracy, jak się przygotować do tego powrotu, żeby utrzymać tą laktację dla tych, które chcą, no bo jest to ogromne wyzwanie, bo wracają najczęściej na cały etat. Wiadomo, że ma się przerwę 2 razy po pół godziny, ale to wtedy po prostu krócej kończą pracę, ale mimo wszystko tak, ale długo w tym domu ich nie ma, więc jakby bym poprosiła o te symptomy, co nas może niepokoić, a potem właśnie jak się przygotować do powrotu.
I pracują. To znaczy te symptomy, które niepokoją panów, to są głównie w tym początkowym okresie. Kiedy wracają do domu i wszystko miało być ładnie, pięknie, kolorowo, a tak nie jest. Kobieta jest zmęczona, leży w łóżku, właściwie nie wychodzi z pokoju, dziecko ciągle w cudzysłowie wisi na piersi, mama nie ma kiedy zjeść, kiedy czynności fizjologicznych wykonać i tata zaczyna troszeczkę być poddenerwowany tym wszystkim, że no nie tak się miało składać. Najczęściej niestety, oczywiście ja wiem, że u nas w kraju znowu pokutuje taki przesąd, że nie wychodź z dzieckiem 24 godziny na dobę z łóżka, tylko karm, karm, karm i sam się pokarm wystymuluje, tak? U części pacjentek rzeczywiście tak to się zdarza. Natomiast umówmy się szczerze, jest bardzo wiele czynników, które nie sprzyjają laktacji. Stres, Przemęczenie, niedożywienie, brak snu. Czyli wszystkie te czynniki, które ma młoda mama. Jeżeli ona nie śpi przez kilka dni i, przepraszam, przysłowiowo wisi z tym dzieckiem przy piersi, to wcale ta laktacja nie będzie większa. Paradoksalnie ona będzie po prostu mniejsza. Dlatego trzeba po prostu coś zweryfikować, być może pozycję do karmienia, być może sposób przystawiania, być może obejrzeć też dziecko, może się okazało, że jest krótkie wędzidełko, że to dziecko płytko chwyta tą pierś. Także tu tych czynników może być bardzo dużo, ale tak jakby pierwszym sygnałem dla mnie to jest to, że mama właściwie nierozerwalnie od tygodnia przebywa z dzieckiem, tak? To jest dla mnie już takim sygnałem, że być może jest wszystko okej, ale warto to sprawdzić. Kolejny moment, kiedy zdarza się, że wynikają różne tak problemy interwencyjne, to jest pierwsze ważenie dziecka. I wtedy nagle się okazuje, że dziecko po wyjściu ze szpitala nie przybrało, tak, albo schudło, czyli znowu wracamy do punktu wyjścia, musimy zweryfikować sposób karmienia. Pamiętajmy, że wymiernikiem dobrostanu dziecka w tym okresie pierwszym jest prawidłowy przyrost masy ciała. I panowie tutaj sobie świetnie radzą, bo oni są bardziej techniczni, więc zaraz w różnych wyszukiwarkach tak szukają, jakie powinny być przyrosty masy ciała. Oni doskonale wiedzą, że między 25 a 35 gram na dobę to dziecko powinno przeciętnie przybierać i wtedy im się to zaczyna układać. Jeżeli jeszcze jest pan techniczny, on sobie to świetnie ogarnia.
Okej, czyli jeszcze chciałabym właściwie dopytać, bo myślę, że takie pytanie się pojawia w głowach osób, które słuchają, czyli jedno to jest tak, jak jesteśmy w szpitalu, to rozumiem, że na taką pomoc w laktacji można liczyć już tym na oddziale położniczym, tak? Ale jak już wyjdziemy z tego szpitala i jesteśmy w domu, to gdzie szukać pomocy? Jakby na co tacy młodzi rodzice mogą, co mają zrobić, jak widzą, że właśnie potrzebują wsparcia?
Jeśli chodzi o oddział szpitalny, dla mnie takim troszeczkę niepojętym zjawiskiem jest to, że do przystawienia dziecka do piersi pacjentki domagają się doradcy laktacyjnego. Do przystawienia dziecka do piersi, do pomocy w przystawieniu dziecka do piersi są właściwie wszyscy, którzy są w oddziale szpitalnym, czyli panie położne, panie pielęgniarki neonatologiczne, bo to są osoby, które są w tym miejscu, w tym czasie i są ku temu dedykowane. W oddziale szpitalnym doradca laktacyjny jest po to, żeby rozwiązywać problemy, które wykraczają poza fizjologię. Natomiast jeśli już młodzi rodzice wychodzą z dzieckiem do domu, mają przede wszystkim możliwość skorzystania z położnej środowiskowej. Bardzo często młodzi rodzice nie wiedzą, że tych wizyt patronażowych to nie jedna, tylko co najmniej 4, a jeżeli wymaga tego potrzeba, to nawet więcej.
I pani położna środowiskowa powinna tutaj też roztoczyć opiekę nad młodymi rodzicami. Bardzo często zdarza się, że te panie położne przychodzą już z wagą, czyli są już przychodnie wyposażone w wagi takie przenośne. I to jest ważne dla tych rodziców, że przyjdzie ta pani raz w tygodniu, zważy im dziecko, czyli dobrze karmimy, tak, bo dobrze przybiera na wadze. Jeśli zaczynają się problemy, wtedy młodzi rodzice mogą szukać przede wszystkim pomocy wśród właśnie doradców laktacyjnych. Niestety nasz NFZ nie pomaga młodym rodzicom, ponieważ te porady są nierefundowane w żaden sposób. W związku z tym albo to są poradnie laktacyjne przy dużych oddziałach szpitalnych, zazwyczaj takich, gdzie jest trzeci stopień referencyjności, lub po prostu szukają rodzice w internecie i taką najbardziej sensowną stroną to jest strona Centrum Nauki o Laktacji, czyli strona dla profesjonalistów, ale też ogólnie dostępna, gdzie jest wykaz wszystkich doradców laktacyjnych w naszym kraju, więc państwo, panowie, mamy mogą sobie wybrać osobę, która w danym rejonie dojeżdża do domów czy prowadzi jakąś praktykę. Jest tam podany również numer telefonu, ale niestety są to już usługi odpłatne.
Okej, czyli my tutaj w opisie podcastu umieściliśmy link do tej strony, więc zachęcamy tutaj rodziców, żeby w razie problemów szukać kontaktu z certyfikowanymi doradcami laktacyjnymi. No a teraz przenieśmy się trochę w czasie, mija rok prawie, część kobiet wraca wcześniej, część właśnie tam po roku i wracamy do pracy, a chcemy utrzymać laktację. Jak można się do tego przygotować, o czym warto pamiętać? Poprosimy o wskazówki i recepty.
Jeśli chodzi o powrót do pracy, to już jest bardzo proste utrzymanie laktacji. Jeżeli ta laktacja już jest na takim dobrym poziomie, że mama przez pierwsze pół roku karmiła dziecko wyłącznie swoją piersią, bo taka jest możliwość, to pamiętajmy o tym, że nawet dziecko świetnie karmione piersią, jak skończy pół roku, potrzebuje wprowadzania produktów stałych, czyli tak zwanego dokarmiania. I wtedy młodzi rodzice zaczynają rozszerzanie diety, dlatego też nawet powrót mamy dziecka 6-, 7-, 8-miesięcznego do pracy już nie jest aż tak bolesny i tak trudny, ponieważ tata właściwie zostaje z produktami stałymi, które są w rozszerzonej diecie. Natomiast mama oczywiście jak najbardziej tą laktację powinna też o nią zadbać. I tutaj przydałby się pewnie laktator. Jeśli mama wraca do pracy na więcej niż te 6-7 godzin, powinna mieć ze sobą laktator, żeby w połowie tego czasu swojej pracy móc mleko odciągnąć. I ja wiem, że w wielu zakładach pracy nie ma ku temu stosownych miejsc, natomiast nie chciałabym, żeby mamy robiły to w toalecie. To nie może się odbywać. Ja już wielokrotnie słyszałam od pacjentek, że ona jedyne miejsce, które ma w zakładzie pracy, to jest toaleta do odciągnięcia pokarmu. No my nie przygotowujemy posiłków swoich w toalecie, dlatego naprawdę lepszy byłby pokój socjalny, tak, czy jakieś zapytać po prostu pracodawcy, gdzie ja mogę to wykonać w sposób intymny, bo nie zawsze chciałabym eksponować, tak, swój biust przy współpracownikach, odciągnąć ten pokarm.
Właśnie.
Jeśli chodzi o transport tego pokarmu, mamy XXI wiek, mamy naprawdę bardzo prosto. Mamy różnego rodzaju lodówki transportowe, mamy nawet takie styropianowe, takie przenośne, małe, personalne lodóweczki. To wszystko naprawdę ułatwia nam życie. I ten odciągnięty pokarm tata może następnego dnia zużyć. Ten pokarm może w warunkach temperatury pokojowej przebywać 6 do 8 godzin. Wracamy do domu, chowamy go do lodówki. Piśmiennictwo pisze nawet o 4-5 dniach. Ja jednak zawsze mówię, że jest to tylko mleko i dobrze by było, żeby zużyć je dnia następnego albo kolejnego. I naprawdę wyjęte z lodówki wystarczy w podgrzewaczu albo w kubeczku z ciepłą wodą podgrzać do temperatury pokojowej i podać dziecku. Natomiast jeżeli mamy mamę bardziej zapobiegliwą, która już w okresie początkowym stymulowała laktację, miała tego pokarmu więcej, to mamy w tej chwili na rynku bardzo dużo woreczków do zamrażania pokarmu. Taki woreczek sobie wypełniamy mlekiem, opisujemy z datą, kiedy my to zrobiłyśmy i wkładamy do zamrażalnika. To może być pół roku w zamrażalniku. Jeśli mama idzie do pracy, zaczynają się braki tego pokarmu. Tata wyjmuje taki woreczek i na blacie w kuchni, zazwyczaj z autopsji wiem, że to trwa około 30 do 40 minut, to się rozpuszcza do płynu. I tata również to podgrzewa. Nie gotujemy, podgrzewamy do temperatury pokojowej, podajemy dziecku. Jest to bardzo proste, tylko znowu bardzo często młodzi rodzice nie wiedzą, że mają takie możliwości, albo widzieli, ale nie wiedzieli, do czego to służy. I myślę, że tutaj ta kampania informacyjna, tak, ma bardzo duże znaczenie.
No, tak pani opowiada, o tym procesie, to w sumie przychodzi mi na myśl, jak ja rozmawiam z ojcami, dlaczego nie skorzystałeś z urlopu rodzicielskiego, bo przecież ojcowie mogą korzystać z urlopu, mają też od wdrożenia dyrektywy nietransferowalną część tylko dla nich, to często mi mówią, no przecież ja nie karmię piersią, tak? I
Ale mam inne możliwości.
No właśnie, mam inne możliwości. I jak ja myślę, że będziemy właśnie odsyłać do tego odcinka podcastu, żeby pokazać ojcom, że naprawdę nie jest to jakiś wielki wyczyn i spokojnie można sobie poradzić z tymi produktami, które rozszerzamy dietę, plus z mlekiem, które mamy zamrożone, czy w lodówce. No myślę, że wyzwaniem są te miejsca w pracy, tak? Bo rzeczywiście my też dużo o tym słyszymy, że te miejsca często to są składziki, jakieś magazyny. No jest to rzeczywiście, bardzo mi się podoba, co pani powiedziała, że przecież w toalecie nie przygotowujemy posiłku. I to jest, myślę, bardzo fajne podsumowanie. Myślę, że warto z pracodawcami rozmawiać na temat tych miejsc do karmienia, bo to też może wspierać kobiety w tym, żeby
Utrzymać tą laktację.
utrzymały laktację, pracowały, nie rezygnowały z pracy i żeby ten powrót do pracy był łatwiejszy i przyjemniejszy, a nie stresujący, bo sama pamiętam z autopsji właśnie w ubikacji ściąganie i to jest bardzo takie niekomfortowe, tak? Takie dziwne odgłosy ten laktator wydaje i jest to nieprzyjemne.
Takie zdziwienie, co ona tam robi.
Tak.
Natomiast ja bym chciała wrócić do tych panów, którzy mówią, że nie karmią piersią. Ja myślę, że to tak łatwiej jest powiedzieć. Mężczyzna, ja pamiętam z czasów, kiedy 20 lat spędziłam na sali porodowej, wręczałam dziecko tatusiowi i tatuś mówi, ale ja mam duże ręce, ja zrobię krzywdę. I ja zawsze odbijałam piłeczkę, proszę pana, ma pan duże ręce, ma pan większą powierzchnię trzymania, czyli dziecko się czuje bezpieczniej. Oni się boją to dziecko brać na ręce i zawsze mówią, że jak będzie starsze, to będzie mi łatwiej. I jeżeli pierwszy, drugi, trzeci raz się odważą, to wtedy i ta współpraca, i ten pobyt taty w domu jest korzystniejszy, bo on się nie boi własnego dziecka. Dla mężczyzny ten noworodek to taki mały i kruchy. I myślę, że tutaj oprócz właśnie takiego doradztwa laktacyjnego, takiego wspierania, fajnie by było, bo niestety nie mamy też możliwości w szpitalach poza trzecim stopniem referencyjności, żeby taki tata, który się obawia, a chciałby się zrealizować w roli taty, zafundował sobie taką współpracę jednorazową z fizjoterapeutą, żeby dostać taki instruktaż pielęgnacyjny, jak właśnie nosić, podnosić, brać do tego karmienia, do zmiany pieluchy. Wtedy będzie na pewno większym wsparciem.
No to jest bardzo fajny temat na kolejny podcast, chyba wideo już. Bardzo fajny, myślę, temat do tego, żeby to omówić. Bardzo dziękuję za tą rozmowę i za te wszystkie wskazówki. I wszystkich rodziców, mamy zachęcamy do utrzymania laktacji, ojców zachęcamy do tego, żeby wspierać swoją partnerkę i się nie poddawać. No i szerować ten podcast dla innych rodziców, innych ojców, którzy wybierają się na rodzicielski, którzy chcą być bardziej zaangażowanymi ojcami. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Do widzenia.
Pozdrawiamy.
Spodobał Ci się nasz podcast? Wejdź na www.sharethecare.pl i zobacz, co jeszcze robimy, aby wspierać rodziców we wdrażaniu partnerskiego modelu rodziny. Znajdź nas na patronite.pl i wesprzyj naszą zbiórkę na organizację bezpłatnych webinarów prawnych i psychologicznych dla rodziców.